A z nami jest Adam Antoniak, ekonomista ING Banku Śląskiego. Witam, panie Adamie.
Dzień dobry, witam.
Panie Adamie, ja zawsze mam taki kłopot, kiedy widzę te bardzo skomplikowane dane GUS-u, bo się zastanawiam, co to oznacza dla takiego przeciętnego Kowalskiego. Jakby pan miał to przeciętnemu Kowalskiemu powiedzieć, to co by pan powiedział na samym początku?
Znaczy musimy pamiętać o tym, że te dane, które poznaliśmy dzisiaj, one dotyczą wycinka polskiej gospodarki, więc jeżeli patrzymy na ten poziom wynagrodzeń, to musimy pamiętać, że one dotyczą dużych firm, tych, które zatrudniają powyżej 50 osób, więc niekoniecznie muszą przystawać do tego, co osoby pracujące na przykład w mniejszych firmach, czy też w usługach obserwują.
No tak, bo jak ktoś, przepraszam, że wchodzę w słowo, bo jak ktoś słyszy 8 769 i 8 groszy średnie <laughs> przeciętne wynagrodzenie, to mu się prawdopodobnie tam wszystkie no różne rzeczy sobie może pomyśleć w każdym razie.
Natomiast generalnie dokładnie, dlatego robię od razu na początku to zastrzeżenie. Natomiast no, dla nas, bardziej może od samego poziomu, interesujące są te trendy, czyli jak popatrzymy na ostatnie miesiące, to oprócz tego, że ta roczna dynamika, te zmiany są dosyć wahliwe, to jednak widzimy taki zarysowujący się trend spadkowy i spadkowy wzrostu, prawda? Czyli płace nam cały czas rosną, natomiast w coraz wolniejszym tempie i to sugeruje, że presja płacowa trochę nam się wygasza, co z punktu widzenia procesów inflacyjnych no jest jak najbardziej pożądaną sytuacją i na to od dłuższego czasu zwraca Narodowy Bank Polski uwagę w kontekście właśnie dalszych decyzji o obniżkach stóp procentowych, więc z tego punktu widzenia są to pozytywne dane, bo pozwalają liczyć na to, że uda się ponownie obniżyć koszt pieniądza jeszcze przed końcem tego roku.
A czy to oznacza, czy to jest sygnał schładzania rynku pracy, czy to jest jakiś pańskim zdaniem jednorazowy efekt?
To znaczy, tak jak mówiłem, mamy tutaj z pewnym już trendem. Musimy mieć z tyłu głowy to, że przez poprzednie 3 lata płace rosły w dwucyfrowym tempie, więc to, że ta dynamika jest niższa, no nie powinna zaskakiwać, ale rzeczywiście jak popatrzymy na taki trochę szerszy obraz rynku pracy, to oprócz tego, że tempo wzrostu płac rośnie wolniej, widzimy też, że zatrudnienie nam się obniża, więc po części mamy też schłodzenie popytu na pracę. No i oczywiście bardzo ważny element, ten czynnik chyba wiodący, jeżeli chodzi o sytuację na rynku pracy, to jest po prostu ograniczona podaż pracy, więc z jednej strony mamy mniejszą podaż pracowników, co wiąże się z niekorzystnymi trendami demograficznymi, a z drugiej strony widzimy też, że w ostatnich miesiącach ten popyt na pracę jest jednak trochę słabszy. Także reasumując, możemy powiedzieć, że sytuacja na rynku pracy ulega pewnemu ochłodzeniu, chociaż no ten rynek pracy cały czas jest napięty, na co chociażby wskazuje bardzo niska stopa bezrobocia Według tej metodologii europejskiej ona jest jedną z najniższych w całej Unii Europejskiej.
A jaki pańskim zdaniem wpływ na poprawę nastrojów mają czynniki makro, czyli inflacja, płace właśnie, a jak duże czynniki, nazwijmy to psychologiczne, czy też wręcz po imieniu to nazywając polityczne w naszym kraju?
To znaczy ten zestaw zmiennych, które oczywiście wpływają na to, jak zachowują się konsumenci, jak się czują, jest rzeczywiście bogaty. Na pewno czynniki dochodowe są tutaj bardzo ważne i to widzieliśmy w ostatnim okresie, w ostatnich latach, jednak ten dynamiczny wzrost wynagrodzeń, któremu poprzednio towarzyszył jednak spadek inflacji, no on spowodował, że ta siła nabywcza wynagrodzeń rosła, co oczywiście niekoniecznie przekładało się bezpośrednio na decyzje konsumpcyjne, bo w ubiegłym roku mieliśmy wzrost konsumpcji, który był jednak mniej dynamiczny niż ten wzrost płac, czy też dochodów w ogóle ogólnie. Natomiast w tym roku mamy do czynienia z sytuacją trochę odwrotną, to znaczy tempo wzrostu realnych płac, czyli takich skorygowanych o ceny, wyhamowało, natomiast gospodarstwa trochę chętniej sięgają do kieszeni i rzeczywiście czerpią trochę z tych oszczędności, które zbudowały w roku ubiegłym. Jak popatrzymy na nastroje konsumenckie, to one się rzeczywiście zaczynają poprawiać dosyć systematycznie. Wczoraj mieliśmy dane o koniunkturze konsumenckiej we wrześniu. Tam nastąpiła kolejna poprawa, zarówno jeżeli chodzi o ocenę bieżącą tych nastrojów, jak i oczekiwania na przyszłość. No i one są dosyć szeroko zakrojone, te wskaźniki, które się poprawiają. Między innymi gospodarstwa domowe lepiej oceniają bieżącą sytuację gospodarczą, więc to nie pozostaje bez wpływu, ale też lepiej oceniają możliwość oszczędzania pieniędzy, czy też ważniejszych, większych zakupów. Także tutaj tych czynników pewnie jest dużo, natomiast widzimy rzeczywiście w nastrojach konsumenckich poprawę i widzimy, że w tym roku konsumpcja znowu będzie tym głównym motorem napędowym wzrostu gospodarczego w Polsce.
Mamy też dane związane z produkcją przemysłową, produkcja sprzedana przemysłu. No niby wzrost w cenach stałych w porównaniu z sierpniem ubiegłego roku, ale spadek względem lipca. Efekt, pytanie, czy to jest kwestia tylko efektu mniejszej liczby dni roboczych, czy też w ogóle sezonowości, no bo to w końcu wakacje.
Znaczy, tu generalnie jak patrzymy na trendy w ostatnich miesiącach, to od bardzo długiego okresu, w zasadzie od ponad 3 lat, tak uśredniając, no mamy do czynienia ze stagnacją, jeżeli chodzi o ten sektor przemysłowy. To jest w dużej mierze oczywiście związane z tym, co się dzieje za naszą granicą, bo jednak bardzo ważne dla polskich przetwórców, zwłaszcza jest rynek niemiecki, no a tam od w zasadzie 3 lat mamy do czynienia ze stagnacją i to się przekłada oczywiście na zamówienia w polskim sektorze przemysłowym. Mamy też zawirowania związane z polityką handlową Stanów Zjednoczonych. Wprawdzie została zawarta ta umowa handlowa między Stanami Zjednoczonymi a Europą, tym niemniej jednak cła są wyższe, więc to też jest pewne wyzwanie dla europejskiego eksportu, a Polska jest tutaj ważnym dostawcą podkomponentów, które finalnie często wchodzą w skład właśnie towarów, które są następnie eksportowane na rynki zagraniczne, w tym do Stanów Zjednoczonych. Także generalnie mamy raczej taki trend stagnacyjny, czyli widzimy jakieś niewielkie wzrosty, są miesiące ze spadkami, ale średnio jak popatrzymy na ostatnie kwartały, to w zasadzie ten poziom produkcji jakoś istotnie się nie zmienia.
Czy jest coś jeszcze ważnego, na co powinniśmy na progu tego powakacyjnego okresu zwracać uwagę przed jesienią, czy też przed końcem roku może nawet bardziej niż przed jesienią?
To znaczy wygląda na to, że zmienia nam się trochę struktura gospodarcza, struktura wzrostu gospodarczego w stosunku do tego, czego się spodziewaliśmy jeszcze na początku tego roku, bo ten rok miał być rokiem inwestycji. Liczyliśmy na to, że fundusze z KPO szerokim strumieniem wpłyną do gospodarki, to podbije nam inwestycje. Jak na razie ten wzrost inwestycji jest, powiedziałbym, rozczarowujący. Natomiast pozytywnie zaskakuje z kolei konsumpcja, więc o ile prognozy wzrostu gospodarczego na cały ten rok nie zmieniły się istotnie, my liczymy na to, że to będzie 3,5%, czyli bardzo solidny wynik, to jednak prawdopodobnie przy mniej dynamicznym wzroście inwestycji, a przy mocniejszej konsumpcji. No i te fundusze z KPO, widzimy, że one będą wydatkowane i w tym roku, i w roku przyszłym, natomiast pewnie bardziej rozłożone w czasie niż wcześniej się tego spodziewaliśmy. Mamy wydłużenie okresu na wydatkowanie tych środków, więc powinno to wspierać inwestycje w przyszłym roku również. Wcześniej zakładaliśmy, że to będzie głównie ten rok. Także to jest chyba taka główna zmiana, jeżeli chodzi o trendy w takiej szeroko zakrojonej gospodarce w Polsce.
A jeżeli chodzi o produkcję budowlano-montażową, mamy spadek w cenach stałych. Wynik tak naprawdę gorszy od średniorocznego konsensusu rynkowego. Tutaj należy się jakiegoś pesymizmu na dłuższą metę spodziewać. Co to oznacza pańskim zdaniem?
Znaczy, te sierpniowe dane rzeczywiście chyba były największym rozczarowaniem z tego zestawu, który poznaliśmy dzisiaj. Także budownictwo rozczarowało bardzo mocno. W tych danych widać generalnie to, o czym mówiłem, czyli jednak te fundusze europejskie w mniejszym stopniu wpływają do gospodarki, to że w szczególności widać w tym komponencie produkcji budowlanej związanej z infrastrukturą.
Tam ta sytuacja rzeczywiście wygląda gorzej i mieliśmy duży spadek w sierpniu. Jednocześnie też mamy do czynienia z pewną korektą na rynku mieszkaniowym, gdzie pojawiła się jednak dosyć duża nabudowana podaż, która jak na razie nie spotyka się aż z tak dużym popytem. Powoli widzimy korektę albo stabilizację cen nieruchomości, więc ten komponent mieszkaniowy również nie sprzyja budownictwu. No i czekamy oczywiście na dalszy rozwój wypadków i liczymy, że te środki europejskie w większym stopniu zaczną w końcu trafiać do gospodarki, bo jak na razie rząd jest rzeczywiście skuteczny w uruchamianiu kolejnych transz, które trafiają z Komisji Europejskiej do Polski, natomiast finalnie dla gospodarki kluczowy jest moment, kiedy one rzeczywiście zaczną trafiać do gospodarki, kiedy są już realizowane projekty finansowane z tych środków.
Bardzo serdecznie dziękuję za to podsumowanie dzisiejszych danych Głównego Urzędu Statystycznego. Adam Antoniak, ekonomista ING Banku Śląskiego, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo.